No. Okej. Okay. Czyli kopaliśmy wprawdzie chwilkę. Możemy dalej kopać stąd. O, dobry pomysł. Mm. Nie wiem nawet po co, czego na razie szukam. Fajnie było, jakby się żelazo znalazło, ale pewnie w marzeniach. Czekajcie, był jakiś trik, to dwa na dwa chyba trzeba było kopać, czy trzy na trzy. Nie wiem, czy to idzie jeszcze. O, o, o. A, nie działa. Nie, bo tam chyba pójdziemy musi. Nie wiem, wiem, że jest trik, żeby zobaczyć cave'y. Ale to tutaj nam się... Chyba żebyśmy w dół kopali. A, a to co teraz trzymam, to jest żwir. Po angielsku gravel. No i z tego można wydobywać krzemień. Z krzemienia można zrobić zapalniczkę. I z krzemienia i z żelaza. Dobra. I to jest jeden z... Poza piaskiem. To jest y, jedyny obiekt w grze, jedyny klocek, który działają prawa fizyki. Po prostu jak go tu postawisz, spada. I jedynym takim jeszcze klockiem jest piasek. O. Mamy teraz ten, to damy tutaj. Przytopimy sobie trochę kamienia. I zróbmy sobie jeszcze siekierę. Ale patrzcie, tylko y, mamy pochodnie, zaraz nam dużo lepiej idzie. Nam, no, nam, mi, nam.
O! Pum. Pum. No. Mm. Jak zdobędziemy dużo kamienia, to oczywiście zamienimy nasz... Zmienimy nasz domek z ziemi w domek z kamienia. Ale na razie mam za, za mało, więc nie chcę go... O, cave. O, chyba nie cave. Cave? Nie cave. Cave. Nie, nie cave. Kurczak. Jajko. O, i podobno też jest nowość w becie, zaraz sprawdzimy. A nowość ta brzmi, można rzucać jajkiem i... A, ci, co to pisali, mieli rację. <coughs> Dobra. Co my w ogóle robimy? Bo nie mam bladego pojęcia. Szukamy drewna, tak? Y mm, ciekawe. Jezus Maria! Creeper! Dwa creepery! Nie! Och. Jesus Christ. Ja się boję. Widzicie, tutaj tylko wyjdę z tego domu i zaraz mnie dwa creepery naraz atakują. Powiedzcie mi, czy ktoś ma takiego pecha jak ja. Bo nie wydaje mi się. Yy... No. O, pole kwiatowe. Kwiatków dużo tam. Nie no. Nie wychodzę, to jest bez sensu. No, ej. Kompletnie bez sensu. Ja tylko wyjdę, zaraz na mnie creepery. Pająki, wszystko wyłaźcie. Mm. No pewnie nic jeszcze do jedzenia. Bo jak żeby to... Nie mam nic, nie? Ja, ja wam mówię, jeśli znowu tak będzie, że dwa creepery na raz na mnie naskoczą, to... Jezus, nie, nie wychodzę, bo ja mam pochodnie, stracę. Będzie po. Dziękuję bardzo.
Mm. Kopiemy. Wprawdzie chyba nam się... Nie, no jeszcze pająki. Ja wam mówię, że normalnie jak zaraz na mnie coś wyskoczy, to prze-, przełączam na easy. Tutaj. No. Tu gdzieś. Tu. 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 No. Na dworze. No. Gdzie? Pode mną? Mm. Nie ma pode mną. Nie no. Przecież to jest niemożliwe, no. A, mam to gdzieś. Jezu, to będzie nawet Elvis Presley, mam to gdzieś. Pocałuj mnie. O, węgiel. Fajnie. Wiem, że może bym za dużo chciał, ale tak żelaza nigdzie nie, nie macie do rozdawania. Te powinny być takie N P C-ty, co wymieniają się towarem. My im na przykład dajemy, nie wiem, węgiel, drewno. Oni nam za jakąś ilość tego na przykład drewna, nie wiem, sześćdziesiąt cztery sztuki, dają na przykład pięć sztuk żelaza. Wprawdzie to by już wtedy nie była samo, yy, wyspa bezludna, no ale nie byłbyś samotny, no ale no ale, no ale ale było łatwiej i przyjemniej. Przynajmniej dla mnie. Mm, tu też.
Nie no, na trzy nie jedziemy. Bez przesady. Jak to w tej reklamie? Zamęczy mnie ten kaszel. No i ostatni. Czytajcie, yy, albo mi już coś przed oczami, albo tutaj ten był błąd tekstury i mi tak lawa z wodą mignęły. No chyba było słychać powietrza przepływ. Skręćmy tak w bok. Mało mamy życia. Połowa. No, cztery. Nawet nie. I poszło. Ile już nagrywam? Niecałe dwadzieścia siedem minut. No, tylko że mi też stoper. Ja zrobiłem przerwę na pochodni, dodawanie też liczył, więc nie wiem, dwadzieścia cztery. O Jezu, noc.
Je, o, o Jezu, zabójcza owca. O. Jezu, szkielet. Creeper czy zombie? Szkielet, creeper, creeper. No ale weźcie, no mam normal. Normal, no to same creepery. Chyba żebym na tym świecie tylko z jednym zombiakiem walczył. O Jezu, szkielet. Nie wiem kto. Chyba Toxic. Mówił, że przez to to też może strzelić łucznik przez to okienko. Oczywiście link do jego kanału w opisie. Też robi bardzo fajną serię. Minecraft zagrajmy. Zresztą tak samo Turbowin i inni, których teraz nazw nie pamiętam, których wypiszę w opisie. Jezus, nie! Przez to tylko nie creeper. Nie, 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 nie. Tylko nie creeper. Tylko nie creeper. No. Mm. Oj, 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 no coś tu wali. Nie no, dobra, nie będziemy tu stać i... Yy, zrobię sobie punkt. Jezus Maria, nie, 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 nie. Zły pomysł. Bardzo zły pomysł. Już wiem, co napiszę. Już wiem, co napiszę na tabliczce nad domem. Będzie to z creeperów. Nie wpuszczamy. Mm. Ja nie tutaj kopałem? Tutaj. Sobie